Na każdym serwerze Minecraft są cheaterzy, jednak ja postanowiłem coś z tym zrobić, więc dzisiaj wcielę się w rolę pogromcy cheaterów i wejdę na mój serwer craftcube.pl, a następnie zbanuję wszystkich, co używają wspomagaczy. I uwierzcie mi, to będzie najgorszy dzień w życiu cheaterów, więc nie może was to ominąć i musicie oglądać ten film do końca. Dobra, moi drodzy, wejdźmy na craftcube.pl i wy też to zróbcie po tym filmie. Oraz nie zapomnijcie zostawić lajka oraz zasubskrybować tego kanału, bo wtedy tak jak ta osoba będziecie mogli wygrać 100 zł do ładowania właśnie na CraftCubie. Dobra, jak widzicie, no na serwerze jest mega dużo trybów i spróbuję wejść na każdy z nich i oczywiście zbanować tam jakiegoś cheatera, ponieważ wszędzie tu się gdzieś kryje jakaś osoba, co używa wspomagaczy. A zaczniemy od trybu survival. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, oczywiście od razu włączam antycheata i czekamy na to, aż wyświetli mi się pierwsza osoba, która kopie trochę za dużo diamentów niż zwykły gracz. Dobra, wyświetliła się pierwsza osoba, Hubi Kurer, i on sobie kopie coś. Co to jest za miejsce w ogóle, ty? Jakim cudem oni to zrobili? Ej, czemu ten bedrock jest tak jakoś dziwnie? What the fuck? I tutaj nie ma nic? Ej, dobra, to jest za powolona baza. Przyznam szczerze, że ten ziomek nie wygląda, jak miał cheaty, więc chyba będziemy musieli przenieść się dalej. Dobra, tu jest ziomeczek, który, no, kopie w dziwny sposób, bo wygląda, jakby specjalnie wkopywał się na te diamenty, które przed chwilą wykopał w tym miejscu. Ej, dobra, znowu zaczął kopać. Ja nie wiem, czy to nie jest... Dobra, tak kopie wokół siebie. To wygląda trochę podejrzanie. Nie wiem, czy przypadkiem to nie jest nuker. Nie, no chyba nie. Poszedł na... Tepnął się do jakiegoś gracza, what the fuck? Dobra, to jest mega dziwne. Jednak w ogóle mu nie ufałem, więc wziąłem go na sprawdzanie. Dobra, sprawdzam go, wyrąbane. Sprawdzamy go od razu. Wejdź na Discord GG ukośnik craftcube. Widzimy się na kanale. Czekam na sprawdzanie. Jednak spokojnie, bo nawet jeśli ten gracz będzie miał cheaty, będzie miał jedną szansę na to, żeby się jakkolwiek wybronić i przekonać mnie do tego, że nie zasługuje na bana. I uwierzcie mi, będzie to kluczowe w tym filmie. Dobra, ziomek napisał już ok. Dobra, ktoś tu wbił, czekam na sprawdzanie, to chyba jest on. Witam pana, czy to ty?
Tak.
Podskocz dwa razy. Dobra, słuchaj, masz cheaty?
No, no. Tak.
<laughs> Dobra, słuchaj, masz w tym momencie jedyną szansę na to, żeby się jakkolwiek wybronić. Pokaż mi na ekranie to, że masz cheaty.
No ale wiesz co, ja self-destructem.
A, czyli miałeś, dobra, czyli miałeś po prostu Doomsdaya. Dobra, rozumiem to, słuchaj. Możesz się jakoś wybronić, przekonaj mnie do tego, że mam cię nie banować.
No i co?
Nie wiem, możesz włączyć kamerkę, możesz coś pokazać, nie wiem, czy masz jakiś talent, cokolwiek. Zrób coś, żebyś po prostu nie dostał bana. No.
Patrz, patrz, widzisz jaki parkour?
Dobra, szczerze jesteś tragiczny, chłopie.
<laughs>
Dalej, no stary, masz na to minutę.
No, nie zależy mi na survivalu.
Nie zależy, ale dostaniesz bana na całym serwerze.
No, ale ja i tak tu nie gram.
Aha, no to dobra, to nara.
Halo?
Blacklist.
<laughs> Pozdro, życzę miłego odcinka.
Na razie. Nara. Jak widać, nie każdemu zależy na to, żeby tutaj grać. <laughs> Wbijcie na CraftCube'a. Dobra, wyświetliła mi się następna osoba, która podobno ma cheaty. Moi drodzy, czy to jest prawda? Uwaga, ziomeczek kopie. Jakby wiedział. Nie mam pojęcia tak szczerze, co tutaj może wyjść z tego. Ma skina Tobiasza Gaminga jedynie, tyle mogę powiedzieć. Tobiasz Gaming by nie cheatował, chłopie. I jeszcze napisał na czacie, mam cheaty! Co za debil! Dobra, muszę to sprawdzić, czy on je ma tak szczerze. Ej, dobra, szczerze, no muszę to sprawdzić, nie? No dobra, stary! No przecież to jest żart jakiś. Dobra, czekajcie. Zróbmy tak. Replace near 5 Deep Slate, Diamond Ore. Dobra, to trzeba gdzieś zamienić, gdzieś obok niego. Że on to widział. Czy on się tam wkopie? To jest pytanie. Dobra, on idzie sobie tutaj. Ja mu zamieniam tutaj w tym momencie. Tu są gdzieś, moi drodzy, w tym momencie jakaś duża ruda diamentów. Właśnie ją stworzyłem. On jej prawdopodobnie jeszcze nie widzi. <laughs> On cały czas myśli, że mam cheaty. No ja wiem, że ty je masz. Radku, dobra, robię mu to. Robię mu, moi drodzy, tutaj rudę diamentów. Uwaga, czy on się tego wkopie? Dobra, wkopał się. O fuck, czekaj, bo ja to chyba... Ja chyba przesadziłem. Czekaj, to są te moje diamenty? A to są te moje diamenty, dobra. Dobra, trzeba mu tu zrobić to. Dobra, czy on się wkopie tam? On od razu biegnie do moich zamienionych diamentów, podstawionych diamentów. Patrzcie to, patrzcie to. Nie, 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 nie. No nie wierzę. Ty nie wiesz, ty wiesz, co się teraz wydarzy, nie? Ty, Tobiasz Gaming nie cheatuje. Sprawdź, sprawdź. Od razu go bierzemy na sprawdzanie, widzowie. Dobra, wszystko mu napisałem, po prostu na niego czekamy. A czy uda mu się jakkolwiek wybronić? O, chyba jest, chyba jest. Skacze nade mną. <laughs> Peter Sigma, dobra.
Halo?
Yo, what's up? Słuchaj, masz cheaty?
Co?
Masz cheaty?
No, mam cheaty.
<laughs> Wszyscy się przyznają, nie mogę. Dobra, słuchaj, masz 30 sekund na to, żeby mnie przekonać, żebym cię nie banował. Możesz, nie wiem, włączyć kamerkę, możesz, nie wiem, jakiś talent pokazać. No nie wiem, przekonaj mnie do tego.
Ja cheatowałem tylko dlatego, żeby mieć screena i się pochwalić się kolegom, że z tobą gadałem.
To jest najgorszy pomysł, jaki mogłeś sobie wymyślić. Nie przekonujesz mnie w ogóle, dostajesz perma.
Okej.
Okej, trzymaj się. Ban IP. Zresztą wiesz co? Jeszcze cię zabijam i dostajesz bana na 30 dni. Czyli ty. No i tyle, trzeba było tak nie robić, nara. Co to są za ludzie w ogóle, ty? Oni chcą ze mną po prostu porozmawiać. Przeszedłem na kolejny tryb. Ty jakby na Anarchy Practice kogoś znaleźć, to by było mocne. Więc od razu wszedłem. Jednak zamiast cheatera spotkałem go. Jedź adminów i zenciaka. <laughs> Co? Ziomek coś odpalił, ty. Co on robi niby? Co on robi? O, fajnie, fajnie, że nas wyzywasz. Siema stary. Siema stary, co tam u ciebie? Fajnie tak wyzywać ludzi? Mordo, mordo. No chętnie z tobą porozmawiam w takim razie. Maciasor, sprawdź. Sprawdź, bierzemy go na sprawdzanie. Mam bana na Discordzie. No to masz teraz na serwerze też. <laughs> 7 dni to teraz też masz na serwerze. Ja mówiłem, że dzisiaj będę zły. Mamy kogoś. Czekaj, czy ja nie mam Vanisha? Dobra, pytanie, czy on ma X... Czekaj, chyba miałem Vanisha. Nie miałem Vanisha. Ja pierdzielę, się sprzedałem, debil. Dobra, patrzcie, jak on się obraca. <laughs> No, kaplica leciutka. Dobra, zamieńmy mu tutaj na diamenty, widzowie. Okej, nie jestem przekonany, czy on ma w sumie cheaty, tak szczerze. No, wygląda, jakby w sumie nie miał. Albo go przestraszyłem. Wiecie co, widzowie? Ziomek mi się wpierdolił, że ma timera. Postanowiłem, że go sprawdzę, bo ma taki nick, że taki dosyć, no jakby miał cheaty, nie? Tak by nazwał się cheater. Jakby to niki to dużo mówią ogólnie. Napisałem mu, żeby wbił na Discorda, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wbiłem! Dobra, wychodzi na to, że to jest on. Halo, to ty?
No tak, to ja.
Podskocz dwa razy. Dobra, masz te cheaty czy nie?
Nie mam, a czemu mam mieć cheaty?
No dobra, no masz, dobra, wiemy, że je masz. Słuchaj, masz 30 sekund na to, żeby mnie przekonać, żebym cię nie zbanował.
Czemu mam? Dobra, pokażę stopy.
Dobra, dawaj kamerkę. A gdzie te stopy? No chciałeś stopy pokazać.
No ale to było żart, tak? Co tylko biegała do mnie teraz.
Aha. <laughs> No stary, to ty to powiedziałeś.
Czyli... Fajny admin, nie?
<laughs> Fajny admin, fajny admin.
Od razu o stopach gada. O stopach gada.
<laughs> Ej, dobra, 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 chyba mnie przekonałeś, bo chcesz mnie wrobić, że chciałem zobaczyć twoje stopy.
O stopach.
No.
Dobra, słuchaj, zrobimy tak. Dobra, ja ci daję czystego.
<laughs> Dobra.
Może być, może być, może być, może być, może być.
Dobra, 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 dobra.
Przekonałeś mnie. Nie było tematu, no, na razie. Nie no, ale wpadłem, ty. Dobra, ten ziomek się wyświetla, że ma timera. Nie wiem dlaczego, czy on jakoś za szybko pływa, czy coś takiego. Wiecie co, sprawdźmy go dla świętego spokoju po prostu. Wylogował się podczas sprawdzania. No klasyczek tak zwany. Więc przyszedłem na kolejny tryb. Dobra, lećmy na Erfa, zobaczmy, co tutaj się dzieje. O, w 8 minut tyle diamentów? No nie, to jest niemożliwe. Infc Olix. Dobra, to jest cheater 100%, widzowie. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, nie? Dobra, ja mu nawet znamienię tutaj, patrzcie to. Replace near, deep slate, diamond ore, widzowie. Zmieniłem tutaj na rudę diamentów. Jestem ciekawy, czy on się do niej wkopie. Musimy na początku zauważyć na X-ray. On się wkopie może nawet do innych diamentów, ale na pewno się wkopie do jakichś diamentów. No bo tego jestem przekonany. No, no, dawaj, dawaj. Stary, każdy już wie, że masz cheaty. Pokaż mi tylko to. On strasznie dziwnie kopie. Weźmy może tutaj to zamieńmy. Czekajcie, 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 czekajcie. Replace ten. No kurde, bo on chyba, nie wiem, nie widział tamtych diamentów. Na pewno ich nie widział. Tu jest już lawa, więc on zaraz się wkopie w lawę w ogóle. On skopie przed siebie aktualnie, to jest akurat dziwne. I teraz pytanie, czy on kopie jakby drogę do diamentów. Nie mam, sam nie mam cheatów, przydałaby mi się. <laughs> O! Zaczął się rozglądać. Nie no, w końcu musi trafić do diamentów, tylko że to jest lawa. Stary, co ty robisz? Dobra, dobra, wkopuje się ziomeczek. Dobra, ja nie wiem, czy on ma cheaty. <laughs> Zagubiłem się już. Postanowiłem, że wezmę go na sprawdzanie i zweryfikuję to na Discordzie. Dobra, no masz 3 minuty, żeby wejść. Nie ma czasu, nie ma czasu. Ja mu nie wierzę po prostu. Ziomek wykopał stack diamentów, no. Nie mam. To pobierz. Masz 5 minut. Oczywiście nie mam Discorda, wiadomo, ale tata mi nie pozwala. To trudno, ja jestem twoim starym teraz. Napisał XD. <laughs> Nagrywasz coś? Nie. Wbijasz? Słuchajcie, ja już przygotuję sobie komendę, bo wiem, jak to się skończy. Napisał czekaj. <laughs> A, czyli jednak. Napisał mi, powiem ci tak, przyznaję się, ale powiem, że nie umiesz podkładać diaksów. Ok, jak nie chcesz bana, to wbij DC. Nie wiem, ja bym mu kazał, żeby zadzwonił do swojego taty i powiedział mu, że ten, że mam mu dać karę na komputer za to, że cheatuje. Daj mu po prostu bana i tyle. Ej, dobra, ej, nie wiem, co się stało, ludzie normalnie przestali cheatować. Muszę przejść na kolejny tryb. A następny to Lifesteal SMP. Tu zawsze dużo było cheaterów, nie wiem, jak teraz będzie, zobaczymy. Zacząłem przeglądać Discorda i znalazłem ciekawego ticketa. Patrzcie to, ziomeczek normalnie dał screena, mam cheatera, dawał streama na innym DC i miał cheaty. Jest normalnie podany jego nick. Jak ma Doomsdaya, ty. Dobra, tepam się do niego, zobaczymy, co on robi. Sponsor, on ma normalnie ten. Dobra, wezmę go normalnie na sprawdzanie i zobaczymy. Normalnie się przywitał, nie? Stary, nie masz się z czego cieszyć. Dobra, chyba wbił. Skocz dwa razy.
Co?
To jesteś ty, Jezior?
No.
Dobra, masz cheaty?
Nie.
A miałeś?
No, w sensie ogólnie miałem na komputerze, ale nie cheatuję na CraftCube.
No dobra, no dobra, dobra. W takim razie udostępnij ekran.
Udostępnić ekran?
Tak.
Okej.
Dobra, słuchaj, masz system Informera na kompie?
Co to jest?
Pobierz system Informer.
To jest to?
Tak.
Co mam tu kliknąć?
Pierwsze, set to exe.
To?
No i zainstaluj to. I wklej to, co ci wysłałem na Discordzie. No. I enter.
Czekaj.
Ok, kliknij ok.
No.
I czekaj. Dobra, udało ci się.
No i co dalej?
Sprawdź, czysty jezior, jesteś czysty, nara.
Nara.
Okej, jakim cudem mu się udało przejść sprawdzanie? To było naprawdę szybkie. Przeszedłem na kolejny tryb, jakim był War SMP. Dobra, słuchajcie, tutaj może się dopiero zacząć dziać, tak mi się wydaje. Poczekajmy. I wcale długo nie musiałem czekać. Dobra, patrzcie to, już się wyświetlił gagatek. Ja, ile to się wyświetla ich, dobra. W końcu mamy tryb, na którym cheatują. Nie wiem tylko za którego aż się brać, nie? Jest ich tyle. O, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. No i od razu diamenciki, wiadomo, że tak. Dobra, raz ber. Sprawdź, sprawdź, szybka akcja. Przyznał się do cheatów. Beka z niego. Ej, dzisiaj to ci też naprawdę coś tacy bezpieczni są. Naprawdę nie mogę na nich narzekać. O, dobra, mamy następnego typa. No właśnie się wkopuje gdzieś. Ciekawe gdzie. No, moi drodzy, kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał, że tutaj diamenciki dla pana są, no. Wiadomo, że tak. Bardzo fajnie. No dobra, czekamy w takim razie. <laughs> On już wie, co się wydarzy. Po chwili wszedł na Discorda. Co?
Zęcia?
No, dobra, udostępnij ekran.
Dobra.
No, czekam, czekam, czekam. Przerywa ci mikro.
Jestem twoim największym fanem.
Słuchaj, ja wiem, że masz cheaty, masz 30 sekund znaczy no, możesz mnie jakoś przekonać, żebym cię nie banował. O Boże, dobra, ten ekran się nigdy nie załaduje, ty nie masz internetu, stary, to nie chodzi o mikrofon chyba.
A jak cię przekonam, a mam cheaty, to mnie puści?
Tak, przekonaj mnie. Masz kamerkę? Strasznie ścina, jak coś przyznaje się. Ale ty możesz zostać wypuszczony, mogę ci nie dawać bana, stary. Przekonaj mnie jakoś, przekonaj mnie. Nie wiem, włącz kamerkę, pokaż, że umiesz, nie wiem, no narysować coś może. Umiesz grać na fortepianie? <laughs> Nie wiem. Umiesz zjeść kamień? <laughs> No nie wiem. Ahoj, żegnajcie żołnierze, kamraci, wszyscy. Nara. No i jest ban. A miał szansę. Ej, dobra, ziomek normalnie napierdziela takim czymś, ale nie wiem, czy on ma cheaty, w sumie to wygląda legit. Po prostu kopię prosto. Ale no mocne jest te War SMP. Chociaż mocne będzie dopiero to, co zobaczycie. Uuu, dobra, wyświetlił się następny ziomek Kastrat, w ogóle ja go znam, ty, to jest mój psychofan. Ty, on się wkopał dosłownie w diamenty. No on się wkopał dosłownie w diamenty, ty, czy mi się zdaje? Dobra, on chyba idzie po następne diamenty. Czekaj, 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 bo... O, nie, dobra, no on ma cheaty, on ma haksy, on ma haksy, on ma haksy, on ma haksy. Co znowu diamenty? Dobra, no mamy cheatera, moi drodzy, mamy cheatera. Oczywiście będzie miał on możliwość wybronienia się jakkolwiek. Halo, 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 proszę pana. Witam, no jesteś sprawdzany, no co mam ci powiedzieć? Wbij na Discord, GG ukośnik craftcube. Kanał, czekam na sprawdzanie. Masz tabliczkę, stary. Nie, no jest tragedia, widzowie. Czy ty że to jest kurde przesada? Ja jestem ciekawy, czy on wejdzie w ogóle. Co on robi? Dobra, wyzywał mnie oczywiście. No to jest mój psychofan. Dobra, to jest jednak on. Nikt mu się nie wbił na konto. No już możemy chyba dać mu bana ogólnie. Dobra, wbiję. Nie no, widzowie, psychofan! Psychofan na filmie. Ze sprawdzania w ogóle, jakim cudem on tutaj jest. Widzowie, zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, nie? Bo to jest hit. Po chwili wbił na Discorda. No halo.
No dobra, udostępniam.
No czekam, no. Dobra, ekran jest, zajebiście, dobra. Escape, no przecież ma SXR, ja dosłownie, no widziałem to. Dobra, masz Doomsdaya czy nie?
Miałem. Nie mam żadnego Doomsdaya.
Dobra, napisz małpę na czacie. Nie tak, małpa, jak Gmail.
No.
No właśnie taką, ale na czacie.
A jak to się pisze?
No, shift i dwójka. No nie, dalej stary, bo to już brak współpracy będzie ban.
O.
Dobra, no i super, wszystko wiem. <laughs> Nie mogłeś tak od razu?
No co?
Config, teraz wpisz Config, config, spacja, <laughs> load, spacja load i może być, no, może być Matrix na przykład.
No, no. No. Które?
No i enter. No i dobra.
No.
Dobra, wiemy, że masz cheaty.
No i nie ma. Nie mam.
No dobra, nieważne, wiemy, że jesteś na jakimś kliencie. Bardzo fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę. Słuchaj, masz 30 sekund na to, żeby jakkolwiek się wybronić z tego, żeby nie dostać bana. Możesz, nie wiem, właśnie udostępnić kamerkę, cokolwiek.
No dobra, ale to muszę z telefonu wbić.
Dobra, no to czekam. Ja pierdzielę, psychofan to jest powolony. Dobra, wbił. Halo, no jesteś czy cię nie ma?
Tak, jestem, jestem.
Dalej, dawaj, dawaj, dawaj. Pokaż, jakieś dymy, nie wiem, zrób cokolwiek, stary, żebym cię jakiś talent pokaż. No nie, cokolwiek.
O, czekaj, bo coś piszę.
Bo co piszesz? Włącz...
O, czekaj, już ci pokazuję.
No włącz kamerkę. Co to chcesz mi pokazać? Jak piszesz? No dobra, no.
Widzisz dół czy górę?
Dół. O, widzę, co to jest za kartka? Czemu ty mnie wyzywasz? O co tobie chodzi? I to mam mnie przekonać do tego, żebym cię nie banował.
Co? Dobra, ja ci coś teraz pokażę, nie? Widzisz to?
No, co to jest?
Widzisz to? Bym cię tym rozwalił.
Co to jest?
Tym bym cię rozwalił.
Co?
Jakbym cię spotkał.
<laughs> Ty jesteś chory psychicznie.
Jakbym cię spotkał.
Ty jesteś człowieku chory psychicznie.
Tylko cię spotkam. Czekaj, jeszcze coś napiszę. Poczekaj, poczekaj.
Ale ty rozumiesz, że ty miałeś się wybronić, a ty mi mówisz, że straszysz mnie normalnie jakimś chłopie pistoletem na wodę?
Zobaczysz. No, nastrasz chyba.
Ty miałeś się wybronić, żebym ci bana nie dał, a na razie to normalnie wychodzi na to, że sperma dostaniesz.
A pokazać ci coś teraz? Patrz to.
No pokaż, jak najbardziej, no czekam.
Widzisz ten adres? Widzisz ten adres?
Co to jest? Złota 34 Warszawa.
No to jest twój adres zamieszkania. Ja to wiem, to jest twój adres.
Przecież ja nie mieszkam w Warszawie. Chłopie, ja mieszkam po drugiej stronie Polski. Ty jesteś chory psychicznie?
Przyjeżdżajcie do niego, bo to jest jego adres i on kłamie, bo on nie wie, że to jest jego adres tam.
<laughs> Okej.
No, teraz to...
Dobra, chcesz się jakoś wybronić, czy nie?
A co, no, ja się teraz wybraniam, no to piszę, co jest co się dzieje.
No. Posłuchaj, stary, posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj. Nie wiem, czy ty wiesz, jesteś w Minecrafcie?
No. Tak.
Ta? To fajnie, że jesteś w Minecrafcie.
Poczekaj, poczekaj.
A co się dzieje w tym Minecrafcie? Widzisz, co się dzieje?
No chcę zobaczyć właśnie, poczekaj.
No.
No co ty robisz? Ty jesteś głupi. Ej, bo ja tyle diamentów zbierałem, a ty głupi jesteś chyba jakiś.
No, cheatując, cheatując, dobra, stary, nie, w ogóle się nie wybroniłeś. Dobra, daję ci ostatnią szansę.
Dobra, to jeszcze ci mogę...
Ostatnią szansę ci daję.
Dobra, dobra. Zobaczysz teraz.
Masz jakiś talent?
Zobacz.
Masz jakiś talent?
O cholera. Dobra, no. Zobaczysz teraz, co zrobię. Patrz.
No.
Widzisz to? Widzisz to, gościu?
Co to jest?
Widzisz to, gościu? To by cię pokonało na hita.
No. <laughs> Ty jesteś pierdzielnięty na łeb.
Co jeszcze ci pokażę? Patrz. Uuu, mocne.
No.
Ty masz jakiś za 5 groszy komputer, widzisz to?
Ta.
A jeszcze coś ci pokażę. Patrz to.
No.
Fajny taki. A pamiętasz to? Pamiętasz to?
No, widzę, widzę. Halo, no włączasz tą Co?
Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to?
Co ty?
Widzisz to? Widzisz to?
ZenciaK, no, co tam pisze? ZenciaK?
ZenciaK należy do kibla.
Dobra, nie.
Zostajesz spłukany teraz.
Nie. Nie.
To jest spłukane teraz.
To się nie dzieje.
Dobra, nie, koniec. Tam należysz, gościu, tam należysz.
To się nie dzieje. Stary, masz bana, wiesz o tym? Wiesz o tym, że masz bana?
Ta bana, no, możesz mi gówno, no, nasrać mi możesz, bo się tam należy do tego kibla, gościu.
Dobra. Dobra.
Ty myślisz i co?
Ja myślałem, że się wybronisz, no.
I co, że co, że no, co?
Ale się w ogóle się nie wybroniłeś, stary. To powinieneś dostać perma i permana nad milion dni, nie?
No, zaraz ty dostaniesz na GQB i się zobaczymy, co będzie.
Dobra, żegnam pana.
Halo.
Widzowie, to co się dzisiaj wydarzyło, to mi to rozwala łeb w tym momencie, nie? Zostawcie lajka, subskrybujcie, wbijajcie na CraftCube'a, na Glody G, na premeczki. To tyle. <laughs> Na razie. Ja już mam dość sprawdzania cheaterów.